Szczęść Boże, witajcie kochani. Cieszę się, że możemy się spotkać w tą piękną uroczystość, którą obchodzicie w Polsce. Uważam to za objaw poczucia humoru Pana Boga, że przygotowanie komentarza na tą dzisiejszą uroczystość przypadło akurat mi, siostrze mieszkającej poza Polską. Zapraszam Was do wspólnego pochylenia się nad tym słowem i do wsłuchania się w nie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże nasz dobry Ojcze, dziękujemy Ci za dar Jezusa, Twojego Syna, za to, że dzięki Niemu my jesteśmy Twoimi przybranymi dziećmi. Dziękujemy Ci za to, że Jezus dał nam Maryję za naszą matkę, za jej przykład, jej wstawiennictwo, za każdą łaskę, którą nam oprosiła w życiu. I prosimy przez jej przyczynę o światło Ducha Świętego na czas słuchania i rozważania Twojego Słowa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowo Polski, módl się za nami. Z Ewangelii według świętego Jana. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Pierwszą rzeczą, która uderza mnie w tej scenie, jest to, że kobiety, umiłowany uczeń stoją pod krzyżem. Ta postawa stojąca jest po pierwsze w sposób najbardziej oczywisty, wyrazem ich obecności przy umierającym Jezusie, wyrazem ich odwagi, tego, że w momencie tego straszliwego cierpienia pozostały, pozostali przy Nim. Choć jak wiemy z Ewangelii, pozostali uczniowie uciekli. Ale ci najwierniejsi są tam, są pod krzyżem i stoją. Ta postawa stania jest także postawą gotowości.
I jest postawą kontemplacji. Oni tam stoją, wpatrując się w Syna Człowieczego wywyższonego ponad ziemię, wpatrując się w ten krzyż, w Jezusa umierającego na krzyżu. I to jest postawa, do której jesteśmy wszyscy zaproszeni, do tego, żeby stać pod krzyżem, wpatrywać się w krzyż i słuchać tego, co krzyż do nas mówi, do naszego serca. Znamienne jest też w tym tekście to, że choć jak powiedziałam, postawa stojąca jest postawą kontemplacji i wpatrywania się, to jednak Ewangelia notuje, że to Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia. To Jezus spojrzał. I myślę, że ponieważ w umiłowanym uczniu może się odnaleźć każdy z nas, to warto dzisiaj w czasie naszej modlitwy stanąć pod krzyżem obok Maryi i zobaczyć to spojrzenie Jezusa. Spojrzenie pełne miłości skierowane właśnie na Ciebie. I Jezus w tej ostatniej godzinie, w godzinie niezwykłego cierpienia, Jezus patrzy, widzi matkę, widzi umiłowanego ucznia, dostrzega ich potrzeby. Nie jest zamknięty w swoim cierpieniu, nie zamyka się w sobie, tylko właśnie wręcz przeciwnie, ciągle ma na uwadze nas wszystkich. I w tym geście oddania Maryi Janowi i Jana Maryi jest coś więcej niż tylko troska o Maryję jako o jego ziemską matkę. Tak, oczywiście, ta troska tam jest, ale to, co Ewangelia nam pokazuje, to, że Maryja staje się matką wszystkich wierzących, każdego z nas. Ten uczeń jest typem każdego, który idzie za Jezusem, który słucha Jego słowa. Więc Maryja staje się matką. Można powiedzieć, że ten moment w jej życiu pieczętuje coś, co już zaczęło się dziać wcześniej. Ona dojrzewała do tej roli przez całe swoje życie. Od momentu, w którym właściwie od, od pierwszych momentów jej życia, kiedy uczyła się stawiać pierwsze kroki w wierze, uczyła się słuchać Boga, być Bogu posłuszną, przez moment zwiastowania, kiedy przyjęła cały Boży plan w całej rozciągłości, podejmując to ogromne ryzyko, ten krok w ciemność, można powiedzieć, ten, to ryzyko zaufania Bogu.
I poprzez całe życie Jezusa, będąc blisko Niego, ucząc się przy Nim, jak wypełniać wolę Bożą, podążając za Nim, słuchając Jego nauczania, aż po ten moment tutaj pod krzyżem, gdzie stoi obok Jezusa, łącząc swoją wolę z Jego wolą, z wolą Ojca. Więc dla niej ten moment jest jakby właśnie już takim przypieczętowaniem tego, do czego ona dojrzewała przez cały ten czas. I te słowa, które mamy tutaj w Ewangelii, są formułą objawienia. Jezus objawia coś, co jest niewidzialne dla ludzkich oczu. Ludzkimi oczami możemy zobaczyć właśnie ten gest oddania w opiekę najukochańszej osoby umiłowanemu uczniowi. Ale w tym momencie jest coś więcej. Jezus objawia tą rzeczywistość, mówiąc do Maryi: niewiasto, oto syn twój, mówiąc do Jana, oto matka twoja. Każdy z nas potrzebuje Maryi w naszym życiu, żeby była nam przewodniczką. Potrzebujemy się uczyć od niej właśnie tej postawy zaufania Panu Bogu. Zaufania także w tych momentach największych ciemności. Myślę, że zwykle kiedy myślimy o zwiastowaniu, ono no jest też jedną z radosnych tajemnic różańca i zwykle myślimy o nim właśnie w takich kategoriach radości, ale myślę, że już tam, w tamtym momencie ta wiara Maryi pokazała się wśród ciemności, właśnie w tej niepewności tego, jak to wszystko będzie wyglądało, co to znaczy, że pocznie z Ducha Świętego. Maryja ufała już tam i ufa także tutaj, w tej scenie, którą mamy dzisiaj, stojąc pod krzyżem. Więc uczymy się od niej zaufania, uczymy się od niej tego, jak wypełniać Bożą wolę. Uczymy się od niej, jak słuchać Bożego Słowa, ponieważ ona jest tą, która słucha Go najlepiej i najlepiej je wypełnia. Uczymy się od niej współdziałania z Duchem Świętym, bo jest oblubienicą tego Ducha Świętego. Jest zawsze posłuszna Jego natchnieniom. Możemy się od niej uczyć, jak podążać za Jezusem i w jaki sposób odnajdywać Go w codzienności naszego życia. Wziąć Maryję do siebie to właśnie wziąć ją do naszej codzienności, do takich prostych, prozaicznych czynności jak gotowanie, sprzątanie, do naszych codziennych obowiązków, do naszych miejsc pracy, wziąć ją do siebie, do wszystkiego, co jest nasze i pozwolić jej na to, żeby właśnie w tych codziennych, zwyczajnych okolicznościach była nam matką, czyli okazywała nam swoją miłość, której każdy z nas tak bardzo potrzebuje, tej delikatnej, czułej matczynej miłości. Ale żeby tak też jak dobra matka umiała nas poprowadzić we właściwą stronę, wskazać nam, gdzie jest ta właściwa droga. Maryja jest dla nas właśnie taką przewodniczką, taką matką. Ona jest wzorem uczennicy, ucznia Jezusa i chce nas wszystkich poprowadzić do Niego. Więc zapraszam Was dzisiaj do tego, żeby razem z Maryją właśnie spojrzeć na tą scenę. Ta scena pokazuje nam też jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, że skoro Jan bierze Maryję jako swoją matkę, czyli można powiedzieć, tekst nam sugeruje, że w ten sposób Jan jest bratem Jezusa. I każdy z nas jako umiłowany uczeń jest bratem Jezusa. To jest cel całej misji Jezusa, to pokazać nam Ojca, pokazać nam, kim jest Ojciec miłosierny. I nie tylko nam to pokazać, ale nas wciągnąć w tą relację. W tą relację, którą Jezus ma z Ojcem. My jesteśmy nie tylko zaproszeni do tego, żeby ją widzieć, ale żeby stać się jej uczestnikami. I ta scena też nam na to wskazuje, nas zaprasza do wejścia w tą intymność z Ojcem i Synem w Duchu Świętym. Więc zapraszam Was dzisiaj do modlitwy z tym słowem, do tego, żeby też wyrazić Bogu wdzięczność za dar Maryi w naszym życiu, za to, w jaki sposób ona nam przewodzi, prowadząc nas do Jezusa. Podziękować za to, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga dzięki właśnie śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam serdecznie za spotkanie i do zobaczenia następnym razem.